Samolot śniegu znajduje Josepha Beuys'a. To była ostatnia godzina tygodnia, kiedy Beuys obudził się bardziej widzący niż wcześniej, żeby przez śnieg ujrzeć, ujrzeć schowane w filcu resztki człowieczeństwa, posmarowane tak masłem, że aż oczy ociekają od tłuszczu. I tylko chwila. Przetworzenie danych i ty już wiesz, że nigdy nie zamienisz stokrotki na pistolet, mięsa na skrzydła, oleju na benzynę. Zimowego poranka <clears throat> na zimowym odludziu dym z ognia układa się w obłoki światła. Wianki na wodzie. Czy w innej wersji siebie samej nie otwieram nowych drzwi? Zamiast bujać wianki na wodzie, bujam wciąż w obłokach. Pomiędzy zbyt jasnym i zbyt ciemnym dniem wymieniam zamiast pocałunków spojrzenia. Czasami pełne niepewności, ale najczęściej po prostu puste. Powiedz, czy kochankowie z hotelu Chelsea mogli być tak obrzydliwie piękni jak my? Um, zimą w klubie? Zimą w klubie tańczy się bez porządnych podeszw i z jeszcze mniej porządnym łożyskiem moralnym, bo kiedy widzisz już tylko na jedno oko, tłumacząc się, że cyklopowi z Delf, to nikt nie zarzucał, że niby widzi tylko na jedno, bo czasem jedno jest lepiej niż dwoje, zwłaszcza kiedy dochodzi do wspólnego kupowania pampersów i wakacji, ale co dwie głowy to nie jedna, więc kolega podtrzymuje cię za rękę. Wtedy ty, kończąc ostatnią kolejkę, śnieżną noc kwitujesz: ej, Roman, ale musimy ci coś zaruchać. I dżuma. Znaczy, wiersz o dżumie, a nazywa się Na niepamięć zbiorową. I mówi o skutkach dżumy. Stare pismo mówi, że dżuma rozwiązała problem przeludnienia. Zaznaczam, że nikt tego nie pamięta, jak praca zaczęła być płatna, a brudna ziemia pochłonęła ojców, by spuchnięte oczy zamienić w najedzone żołądki, w pełniejsze biodra. Na niepamięć Boga kosta- kościoły stały się puste, a bary przeludnione, ze szklankami wypełnionymi całą wódką przytrawioną z potopy. Z potopu. Nie było komu pobłogosławić pszenicy, a duchy święte obsrały świątyni parapet. Nikt nie pamięta, że arka nie przypłynęła na czas. Ale to nie znaczy, że Bóg jest zły. Trzymajcie się.